Siema, mam tutaj dla Was mini poradniczek, jak zrobić, żeby nasze zawieszenie wyglądało chociaż jak nowe. Mam tutaj puszkę sprayu. Nie wiem, to jest taki czarny czy tam grafitowy. No i tu mamy trochę takie elementy już zardzewiałe. Można to oczywiście sobie odświeżyć. I w razie od, od sprzedaży tego auta możemy powiedzieć, że wymienialiśmy zawieszenie. A chuja zrobiliśmy. I tu wszędzie, gdzie mamy możliwość, tam osłony tarczy. O. Kurwa, elegancko. Idziemy na, idziemy na drugą stronę. Pajęczynka. No, jak mamy możliwość, to co? O, tu coś ujebane. Ujebane, kurwa. Pierdolone. No, to trzeba będzie naprawić. Zaraz tutaj trytkę przyniosę, naprawię. Elegancko będzie. No i co? Tutaj też tak robimy. Odświeżamy sobie ładnie. Ładnie wszystko od, odświeżamy. Wahacze, nie wahacze. Ładnie sprężynki. O. Nówka sztuka, kurwa. W razie ktoś spyta się, proszę pana, a co pan robił w tym w Passacie? Panie, całe zawieszenie wymieniłem, zobacz, jak się świeci, nówka sztuka. No, akurat wykorzystaliśmy resztę, resztę szpreju. Szybka robótka. O, widzicie? O kurwa, do piachu. Coś ty zrobił, kurwa, na świeżą farbę. Dobra, tam kurwa. Luks robota jest. O. No i po robocie. Szybka robi, szybka robótka. Znowu się naprawiło. A jak? <laughs>